Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do Dino Parku. Troszeczkę zachrypnięty głosek, więc tam się nie przejmujcie, ale myślę, że damy radę, damy radę tutaj podziałać. Na początek trzeba zebrać kaskę, no i zrobić porządeczek. Tutaj do levelu brakuje nam trzysta tysięcy, więc też idziemy do góry. Popatrzymy, co my tu mamy. Na pewno były jakieś skrzyneczki chyba do otwarcia. Już sobie sprawdzimy. A nie, karty do wymiany, tak. Tego wydaje mi się, że mam, tak. Ten jest na pewno. Tego wymieniamy, bo jest na pewno. To sobie wymienimy, bo jest na pewno. I teraz tutaj musimy posprawdzać troszkę. Nie lubię, jak mi to tak przeskakuje. Dobra. Mieliśmy sprawdzić tego takiego dziwnego. Już sobie go tu szukamy. Gdzie tu mamy? Tutaj, tutaj nie pamiętam znów którego, jakiego to był typu, ale on był taki właśnie na dwóch nogach. Taki, dobra, mamy dwa. Są dwa, więc nie musimy jego składać. Możemy w sumie sprzedać te karty, wymienić. Zaraz sobie te karty wymienimy. Tutaj szukamy. Ta karta była fioletowa, więc będzie gdzieś na samym końcu. To też do wymiany. Fioletowa, gdzieś na końcu musi być ta karta. Czekajcie. Tu mamy dużo fioletowych kart. Ja cię kręcę. Skąd my... O, dobra, tu jest. Skąd my mamy tyle kart tutaj? Tu by było trzeba poprzeglądać, czy ja tutaj nie mam jakichś dinozaurów. Bo tutaj tych kart, powiem wam, naprawdę jest masę. A nie, skrzynkiśmy chyba otworzyli już, bo patrzę, że tego mamy, a on jest chyba w skrzynce. Tylko czy tego mamy? Tego mamy, bo skrzynki są wyzerowane, ale tego taki, taki niebieskawy. I jakiego on był koloru? Fioletowy, fioletowy, więc szukamy przy fioletowych takiego niebieskawego dinozaura. No i co? I ja go tutaj nie widzę. Ja wam go powiem, że ja go tutaj nie widzę. Ja go tutaj nie widzę, więc na początek zaraz sobie zrobimy, otworzymy sobie te dwie skrzyneczki i sobie złapiemy tego dinozaura. O, aż trzy fioletki się trafiły. Tego chyba mamy, ale też, też by nie było złe, jakby się trafił. Dobra, trafił się. Jeden fioletek się nie trafił, ale no nie będziemy używać. Mamy, mamy dinozaura, któregośmy chcieli. Nie będziemy używać niepotrzebnie kluczy na coś, co nam nie jest za bardzo potrzebne. No i teraz tak, tego fioletowego na pewno muszę sprawdzić. Tu jest piaskowy.
Więc piaskowe byśmy musieli tutaj sprawdzać. Będziemy sobie tak przechodzić i co jaki czas będziemy tutaj jeszcze obrabiać te zwierzątka. To też mamy tutaj naprawdę, naprawdę nic nie jest w naszym zoo obrobione. Ja nie wiem, czy ja mam pracowników. Bym tutaj może pracowników jakiś puścił. Musimy zerknąć, żeby nam tutaj pracownicy trochę poobrabiali. Przejdziemy do końca. Karmić, ponaprawiać i zabawić się z nimi. Dobra, idziemy dalej. Tu gdzieś mamy, muszę sobie to dać może w inne miejsce, żeby mi to było łatwiej znaleźć. Na pewno to był piasek, nie? Piasek i ten. No to mamy dwa, dobra. Mamy dwa, więc ta karta idzie do wymiany. Wymiany. A ta karta idzie na skompletowanie. Dwa i pół tysiąca. Akurat nas stać, więc kompletujemy tą kartę, fajnie. I to był ten moment, gdzie ja nie mam miejsca na postawienie dinozaurów. Tym, o tym mówiłem w ostatnim odcinku, tak? To jest właśnie ten moment, gdzie ja nie mam miejsca, żeby postawić jakieś inne dinozaury. Co ja muszę rozmnożyć? Ja tu mam nastawione w tych dinozaurach. Aha, tego muszę rozmnożyć, dobra. Na rabacie tego muszę rozmnożyć. Tego muszę rozmnożyć, to czyli te dwa muszę rozmnażać, dobra. Więc te dwa rozmnażamy, nie? Mamy elegancko, dobra. Takie dwa muszę też rozmnożyć, dobra. To muszę postawić. czterdzieści pięć, no to szkoda. Ja muszę rozmnożyć. Kangurka muszę postawić. sto dwadzieścia. Ten kangurek chyba tu u mnie jest. Jest, a skompletowanie tego kangurka będzie kompletować sześć tysięcy. No nie mam sześciu tysięcy, brakuje mi dużo. Dużo mi brakuje, więc musimy tutaj poprzeglądać. No coś na pewno jeszcze tych dinozaurów powinno być chyba do wymiany. Musiałbym przejrzeć wszystko. Tego. Ten jest za kasę. I dodatkowo jest fioletowy. Ja obstawiam, że ja go mam. Zaraz sobie tutaj zerkniemy. Zrobimy, o, to ładnie, pięknie. Zaraz zerkniemy, czy nie mamy jakichś pracowników. Zobaczcie, ile tu mam rzeczy. Jest pracownik do śmieci. Trudnimy. Co tu jeszcze jest? To jest pracownik. I jeszcze jeden jakiś pracownik. Taki pracownik. Też zatrudnimy. To mamy za kasę. Sprzedamy, to nam czegoś wpadło. Tu mamy dwieście do, do, a dwieście do ludzi aż. Ej, to ja sobie te drzewka gdzieś postawię. Nie wiem gdzie, bo nie mam nigdzie miejsca. A nie, to na wybieg. O! Nawet nie wiecie, że to jest na wybieg, ale elegancko. Sobie sprzedamy. Czym się różni? Jak tu poznać, czy to jest na wybieg, czy nie? Aha, jak jest podlewanie, to nie jest chyba na wybieg. Dobra, to sprzedamy.
Waga wybiegu, o. Dobra, tu może być. No to elegancko, stawiamy mu kwiatka. Elegancko, nawet że nie wiedział, że to na wybiegi jest. Wybiegłonka, o też. Kamyczek. Postawimy zaraz jakiegoś. Dobra. To pewnie wiem, dużo tych rzeczy. Drzewo, ale dwieście nam daje do, do czyli odwiedzających, więc postawimy sobie ognisko osiemdziesiąt. No to nie, to ognisko to sprzedamy. Co my tu dalej mamy? Kwiatek to sprzedamy. Tutaj nam daje po sto dwa, ale to też sprzedamy. Mamy troszkę kasy się nam wróci. Tutaj mamy dziewięć śmietników, też je sprzedamy. No i powiem wam, dinozaury mi się tutaj zbierają, zaczynają się zbierać. Nie fajnie, bo nie lubię, jak tam mam nawalonych dinozaurów, bo nie wiem później, które mam postawić, a które nie. Więc prościej by było je wszystkie, wiecie co, wymienić. Po prostu nie czekać na jakieś eventy, bo ja chyba nie wiem, czy jestem w ogóle jeszcze w klubie. Czy mam jakiś klub, czy nie, musiałbym to sprawdzić. Swojego może nie będziemy zakładać, bo już mamy jeden w innej grze. Więc tak ciężko znaleźć grających osób. Można by było po prostu znaleźć jakiś klub i się dołączyć do niego, jakiś aktywniejszy. Muszę poszukać na jakichś forach albo gdzieś, gdzie są akurat jakieś aktywne kluby, które tam biorą jakiś udział w jakichś tam zawodach. Dobra, no to mamy, to mamy zrobione. Tutaj poczyszczone, tutaj są dwa. Fajnie, szybko. Gdzie są? A nie, czekajcie, tego nie muszę robić. Tutaj, ajajaj, tutaj wystarczy, że tym zrobię. Jak jest takie wyposażone, o to się to fajnie robi, bo tylko kliknięcia idzie fajnie, a jak nie ma to wyposażenia, no to niestety trzeba to zmiatać, trzeba to robić dużo, dużo więcej. Dobra, jedzonko już dostał. No i dobra, idziemy szukać tego dinozaura, bo mieliśmy posprawdzać dinozaury, a my zamiast sprawdzać dinozaury, to czyścimy dinozaurów. Wybiegi, dobra, lecimy sprawdzić, sprawdzić tutaj nasze dinozaury. Mieliśmy takiego, takiego zielonego sprawdzać. Ja teraz nie pamiętam jaki... O, T, T, T też jest jeden. Dobra, ten jest jeden. Tego widzę, że jest jeden. Te są dwa. Ten jest jeden. A my mamy sprawdzić takiego wygiętego zielonego. Ten jest jeden, dobra, te też są pojedynczo, też jak tam, też jak je tam widział. Ten jest jeden, ten czerwony też jest jeden. Ja go nie mam w ogóle?
To jest niemożliwe. Czy on jest za kasę? No i co, ja go nie mam? Ej. Albo przeoczyłem. No zobaczcie. Chyba że on jest dopiero na innym levelu do kupienia. Że on jest jeszcze u mnie zablokowany. A tak, on jest dopiero na dziewięćdziesiątym tym. On jest u mnie zablokowany, dobra. Tego go nie mam. Dlatego go nie mam. Dobra. Ja się tu zastanawiam, czemu ja go nie mam. No dobra, bo on jest dopiero na którymś levelu. Dobra, temu. A tutaj wszystkie są już inne, są już za diamenty. Ten jest jeszcze za kasę. Leśny, taki leśny, nie tutaj, tylko mam go sprawdzić tutaj w sklepie. Leśny dinozaur. Będzie tutaj. Tak, on jest na osiemdziesiątym którymś, temu go nie mam. Temu też go nie ma, można by to było tam sprzedać, żeby go nie składać. No ale dobra, no niech sobie jest. Niech sobie jest. No to dobra, to tu chyba tego się zastanawiam, bo on też będzie do kupienia wodny. No wodnego nawet nie umie postawić, bo nie umie wybiegu wodnego postawić. On jest na wodzie, on jest na sześćdziesiątym którymś. I on jest tani, tak? A ja już bym mógł go poskładać za darmo w sumie i go mieć. Tutaj tego też nie mogę wstawić drugiego. Tego też pomału mamy. Bo wybieg wodny jeszcze jest dla mnie niedostępny na sześćdziesiątym piątym poziomie. A my mamy pięćdziesiąty dziewiąty, sześćdziesiąty robimy. Więc nie możemy postawić. E, tutaj mamy, co tutaj mamy? Tutaj mamy tą ważkę, a ja tą ważkę mam postawioną, czy nie mam tej ważki? Tak, mam jedną kartę do tej ważki. Więc wiecie co? Jeszcze sobie zrobimy na dzisiaj. Otworzymy sobie tutaj skrzynkę. Są parzyście, więc zobaczymy, czy coś fajnego wypadnie. Jest ta ważka, a trafiła się, dobra. I mamy róże. Te róże kiedyś chyba były zbierane, ale teraz już chyba nie są potrzebne. Dobra, otworzymy jeszcze jedną. Może się coś trafi. Tam mamy chyba cztery klucze, więc możemy... W sumie ten zielony chyba jest u mnie. I niestety nie fajnie użyć kluczy. Dobra, udało się jednym kluczem to zrobić. No ten by mógł być, ale zielony obstawiam, że go mam. Dobra. Wymienimy troszkę tych kart.
Wymiana. Wymiana, to wymiana, to też wymiana. Kart. No nie za dużo, dało mi tylko te dwie karty do tej ważki. Wydaje mi się, że ten żółty kwiatek już mam. Już tego... A nie, potrzebuję to. Jak fajnie. Kompletuj. pięćset, dobra. Potrzebuję jeszcze te kwiatki. Ale fajnie trafił mi się kolejny kwiatek. One gdzieś tu u góry były stawiane. siedem, czyli jeszcze trzy. No ładnie, trafił mi się, fajnie. Dobra, mamy kwiatuszek. No takim, nawet że nie wiedział. Myślał, że już to jest zrobione, a jeszcze nie. No to fajnie, tak na koniec się trafił kwiatuszek. No dobra, no to mamy tyle porobionego. Tutaj nam pracownicy będą obrabiać. Myślę, że oni tutaj wszystko zrobią. Nie muszę ja tutaj tego robić teraz, nie? Dobra. Dobra, no myślę, że tyle. Jak się wam odcineczek podobał, łapka w górę, komentarze mile widziane. Zapraszam na Discorda i do zobaczenia w następnych odcineczkach. Cześć wam!